Ja widzisz, kurwa, widzisz.
A mój, ko- a mój kolega co tu robi?
My razem pracowaliśmy.
<laughs> Tośmy razem robili z kolegą. A co ty tutaj robisz?
No.
A co to robisz?
A co ty tutaj robisz?
Siedzę.
Nie, nie mieszkasz tutaj? Kurwa, tu by się przydało, kurwa, mam posprzątać, wy idioty.
No na razie nie mieszkam.
No wczoraj był gościu, sprzątał. Dawid taki.
Tylko że ja za darmo nie, ja mogę posprzątać, ale to za pieniądze. O losie, co za wy...
No. Szukałem kogoś, kto chociaż wyrzuci śmieci za stówę.
Ale za pieniądze, ja, ja mogę posprzątać tu na błysk, ale za pieniądze, ja nie będę za darmo.
No.
A za ile byś posprzątała?
Stuwa.
Za stówę? To z Sebkiem musisz się skontaktować.
Z kim?
Z Sebastianem.
Ja pierdolę. Nie wziąłem.
Sebastian.
On stówę płaci temu, kto tu posprząta, nie?
Daj mi się, mogę się napić tego, bo ja nie wziąłem.
Musisz się na tego.
Co wziąć?
Zapomniałam portfela, kurwa.
Jaka woda bo mnie padła?
Mogę się napić tego?
No pij.
No to to.
Weź dzwoń do niego, że ma przyjść z tą kartą, bo ja kurwa nie mam czasu, bo ja muszę święta robić.
Do Sebka?
Jo, że ja jestem tutaj.
Czekaj.
No.
Ale tu jest melina.
O, tysiąc ludzi.
Jo.
Siema, witam tysiąc ludzi.
Co wy tutaj macie? Ja po świętach przyjdę ci posprzątać, jo?
Jo, dobra.
Ja po świętach przyjdę ci posprzątać, tak?
A Sebek robi live'a teraz?
To szukaj pieniądze. Patrz mój kolega, co on tutaj robi, ty?
Skąd tę obserwację?
Masz ognia?
Sekcja zwłok psa wpłacił trzy złote. Anka czereśniara obsłuż tych
Nie mam ognia.
Seba nie ma w Toruniu podobno.
panów na początek lodzik.
Nie.
Jak nie ma?
No bo Seba pojechał do wrze wrześni chyba.
Do Rosji pojechał. No.
Masz ognia, kurwa, czy coś? Ja pier...
Ognia masz?
Ja przyjdę po niedzielę po świętach posprzątać ci. Szukaj pięćdziesiąt złotych. Stówę.
No, widzisz? To co jest, kurwa?
Trzymaj ognia.
No.
Patrz mój kolega, tutaj przyjdzie.
Ja muszę się, kurwa.
Znasz ich?
Co?
Znasz tych idiotów? Ja ich kupę lat znam.
No. Ja, ja rok temu z nimi piłem na Urzędniczej.
Znaczy tego to znam kupę lat. To też tam byłeś w tej, w tej patoli? Ja tam przez przypadek.
No a jak?
No.
Jo?
Już powiedziałam, nie, bo ja tam nie, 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 mnie nie zobaczą.
To ja ognia na Ksiądz Co?
Jo? Dzięki za różyczkę, Klaudinka. O, skrzyneczki ktoś rzucił.
Hmm. Trzymaj.
Okej.
Papierosa, kurwa, do chuja.
Knajba.
Zaraz nie będzie papierosów, jak jakby tak będziesz
Jeba.
No.
kopcił. Masz tu ognia jeszcze. No, odpal.
No odpal se.